Witajcie kochani, tu Magda z Akademii Tortu. Wpadam dzisiaj tak na szybko, żeby Wam pokazać, jak ja przygotowuję biszkopt kakaowy. Jest to biszkopt z dodatkiem oleju. Wiem, zaraz będzie 150 komentarzy pod spodem, że jak biszkopt to bez oleju i bez proszku i tak dalej. Nieważne. Nieważne jak zwał. Jak zwał go, tak zwał. Ja go będę nazywać biszkoptem kakaowym, olejowym. Jest świetny, jest wilgotny, zawsze wychodzi, oczywiście jeżeli będziecie robić tak, jak Wam zaraz pokażę. Przepis na ten biszkopt znajdziecie u nas oczywiście na stronie, ja dam link w opisie tego posta, więc będzie można sobie wejść, jeszcze wszystko raz przejrzeć, przeczytać, wydrukować. No i tyle, co moi kochani, pokażę Wam, bo już mam upieczony, o ten biszkopt mi właśnie chodzi. I za chwileczkę zobaczycie, jak go przygotować. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda i że skorzystacie.
Pracę zaczynamy od przesiania suchych składników, wszystkich oprócz cukru, czyli mąka, kakao i proszek do pieczenia i odstawiamy sobie na bok. Następnie odważamy sobie olej, ekstrakt z wanilii, jeżeli go będziecie używać, i mleko. Również do kubeczka, również odstawiamy sobie na bok. Przygotowany, odważony cukier kryształ dzielimy sobie na dwie części, ja robię to na oko. Mniejszą część dodaję do białek, a drugą część wsypuję do żółtek. Żółtka ucieram na średnich obrotach na puszystą, gęstą masę. Warto sobie tą masę zebrać ze ścianek misy parę razy w trakcie ucierania. Zmniejszamy sobie obroty na najniższe i partiami zaczynamy dolewać mleko razem z olejem, tylko do momentu, aż masa się połączy. A następnie również partiami dosypujemy mąkę wraz z kakao. I w ten sposób na najniższych obrotach miksera mieszamy masę tylko do momentu, aż wszystko ładnie się wymiesza. Tak przygotowaną masę odstawiamy sobie na bok, zmieniamy mieszadło na te do ubijania białek. Ja tutaj zamieszałam moje białka, ponieważ cukier spadł na dno misy. Na początku mieszamy na najniższych obrotach przez parę minut, 2-3 minuty, po to, aby cukier się rozpuścił, a później zwiększamy obroty do maksymalnych i ubijamy pianę na sztywno. Zauważcie, że ja tutaj teraz wymieszam sobie tą pianę z resztą mojego ciasta. W tej chwili wrzuciłam to dalej do robota, ale to są może 2 minutki kręcenia, tak? Chodzi tylko, żeby rozbić te grudki piany. Dalszą część mieszam już po prostu szpatułą, upewniając się, że całe to ciasto mam zebrane z dna misy i z boków misy. Chcemy to wymieszać już w tej chwili delikatnie, żeby nie odpowietrzyć tej masy za bardzo.
No i teraz mój trik na to, aby ciasto w wysokiej formie upiekło się również w środku. Mam tutaj gwóźdź metalowy do kwiatów maślanych. I taki gwóźdź sobie po prostu przyklejam po środku mojego wysokiego rantu na dnie i za chwileczkę zaleję to wszystko ciastem. I dzięki temu, że mam ten gwóźdź po środku, upewniam się, że mój biszkopt będzie w środku dopieczony. On będzie się bardziej równomiernie piekł przy ściankach, jak również i w środku tej formy. Bardzo Wam polecam ten trik.
I tak, moi drodzy, przygotowuję swój olejowy biszkopt kakaowy. Na jak długo go wstawiam do pieczenia? To zależy od ilości, jaką robię. Jeżeli ten, który w tej chwili przygotowaliśmy, był na bazie 5 jajek i on w moim piekarniku zajmie mi mniej więcej godzinę, godzinę 15. Moja rada dla wszystkich jest taka, że wsadzacie do piekarnika, u mnie to jest akurat 350 stopni Fahrenheita, a u Was pewnie 170 Celsjusza i pieczemy do suchego patyczka. Każdy piekarnik jest inny, każdy inaczej piecze. W moim jest to godzina, godzina 10 przy takiej ilości jajek. Ale tak jak powiedziałam, minimum godzina i ja wtedy sprawdzam patyczkiem, czy już jest gotowy, czy nie, i wtedy dokładam czasu wedle potrzeby.